Zamiast na wigilijny stół trafiły do wody. A na samym końcu zobaczycie największego bydlaka, którego wpuściliśmy na Małą Olzę. Tak, w ostatnich dniach listopada zarybiliśmy Małą Olzę pięknym, dużym karpiem. Wszystkie karpie były powyżej 10 kg. No, tak jak mówicie, takie karpie już się nie nadają, żeby go pokroić i zjeść na Wigilię. Ale są idealne do łowienia dla sportowych wędkarzy. Więc jak co roku organizujemy takie zarybienia, by zasoby karpi w naszej wodzie były coraz większe. I zobaczcie na sam koniec, jakiego bydlaka, ale jakiego bydlaka wpuściliśmy. Mam nadzieję, że ten karp niejednemu sprawi uśmiech na twarzy, jak go wyciągnie. Mała Olza pozdrawia wszystkich wędkarzy. A teraz ta największa podobno. O, jaki piękny. Ile miał?
Nie, dobra. To już kawał rybki. No wszystko.